Wojewódzki i Figurski w dobrej formie od rana.
Halo?
Dzień dobry, czy to jest Zachodniopomorski Uniwersytet?
Tak, dzień dobry.
Dzień dobry, proszę pani, my tutaj z Osiedla Wolności dzwonimy ze Szczecinie. Proszę pani, u państwa jest ten Krzysztof Wójcik, ten laureat miliona. Nie wiem, czy pani wie.
No wiem, proszę pana, oczywiście.
Tak, tylko że my jesteśmy tutaj sąsiadami, ja połączę z sąsiadem, z ojcem, no bo tutaj u niego od paru dni w mieszkaniu jest taka impreza, że warto by było, żebyście państwo wiedzieli. Tata, tata, chodź.
Halo? Halo, pani słyszy, co się tam dzieje u mnie za drzwiami, proszę pani?
O Jezu, no słyszę.
Burdy, proszę pani, od 48 godzin żyć się nie da w ogóle.
Proszę pani, tamten Radek Majdan przyszedł, ten bramkarz.
O Matko Święta, tak.
Ta sympatyczna dziewczyna, proszę pani, w telewizorze widziałem, że mu podpowiadała. Ona potem mówiła, że ona go tam ściągnęła do tych milionerów, pani. Wlał normalnie po pysku, na drzwi dziewczynę wyrzucił.
Proszę pani, niech pani posłucha, co tam się dzieje u tych Wójcików.
Pani, ja drzwi otworzę, pani posłucha, cholera jasna. Takie balety, pani, telewizor już przed balkon poleciał. Policja mówi, że nie przyjedzie, dlatego że nie będzie przeszkadzać człowiekowi, jak się bawi. To wy coś zróbcie przynajmniej.
Boże kochany, wie pan co, ale to może kurczę do dziekana.
No to pani połączy z dziekanem.
Niech pan poczeka chwileczkę.
Proszę pani, dzika na klatce grillują, proszę pani, u mnie tutaj.
Szybciutko, proszę pani, mięsem rzucają. Szybko.
Ha, bydło, wie pani, szajba odbiła z TVN-u, dobrze.
Będzie dziekan. Przestań tam!
Będzie rozmowa. Proszę czekać, będzie rozmowa.
Patrz, jak ta kola fajnie pracuje, widziałeś?
Poczekaj.
Proszę czekać, będzie rozmowa.
O Jezu, rozbijesz lodówkę.
Proszę czekać,
Majdan przyszedł, poczekaj, bo mi wyleciała.
Oj, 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 oj.
Halo? Imprezę włącz.
Halo!
Moment, moment.
Pani, ale dziekan chyba tutaj na klatce stoi właśnie!
Proszę pan jest dziekanem, niech pan się ocknie! Pan jest dziekanem!
Halo!
Wie pan co, tam w ogóle cała katedra się wyłączyła, bo nie chcą telefonów po
No?
Bo proszę pani, wszyscy się tu bawią.
prostu od was.
Konia przyprowadzili, pani słucha, cholera jasna!
Ratuj! Weź tego konia!
Pani świnie nam zgrillowali mnie na klatce schodowej! Halo! Nie będę pił! Nie będę za Pani pana na to się słoneczne!
Poranny Wojewódzki i Figurski. Poranny WF. Ćwiczę już od 8 do 10. Codziennie rano w ESKA Rock.
Więcej na www.eskarock.pl.